Chiński lekarz ostrzega ludzi, aby nie wyrzucali skórki z cytryny. To prawdziwy skarb, a ty go wyrzucasz do śmieci. Skórka z cytryny jest uważana za jeden z najpotężniejszych naturalnych leków na świecie. Przy okazji mam do ciebie szybkie pytanie. Czy ostatnio odczuwasz zmęczenie, osłabienie, bóle mięśni lub stawów? A co jeśli powiem ci, że wszystko to może być spowodowane niskim poziomem witaminy C w twoim organizmie? Dokładnie tak. Przygotuj się na niesamowity prezent. Dam ci bardzo silny, domowy środek naturalny, który pomoże ci wzmocnić twój układ odpornościowy. Ten przepis jest w stu procentach naturalny, prosty, tani i pobudza białe krwinki, limfocyty oraz fagocyty w twoim ciele. Wszystkie one są częścią oddziału obronnego twojego organizmu, pomagając mu pozostać wolnym od chorób. Zanim podam ci przepis, oto kilka produktów, które również są bogate w witaminę C i które możesz zacząć włączać do swojej diety. Żółta i czerwona papryka, gujawa, kiwi, truskawki, ananas, brokuły i inne. Aby przygotować nasz naturalny przepis, będziemy potrzebować tylko skórki z jednej cytryny, dokładnie tak jak wygląda. Do garnka wlej jeden litr przefiltrowanej wody. Następnie dodaj skórkę z cytryny. Zagotuj wodę i gdy zacznie wrzeć, zmniejsz ogień i gotuj na wolnym ogniu przez kolejne dziesięć minut. Po tym czasie przecedź herbatę, aby usunąć skórki z cytryny. Jeśli chcesz, dodaj miód lub inny słodzik do smaku. Witamina C obecna w skórce cytryny jest znana z tego, że wzmacnia układ odpornościowy, pomagając zapobiegać infekcjom i przeziębieniom. Ja osobiście wolę pić ją rano, aby uzyskać zastrzyk energii i korzyści antyoksydacyjne. Nie ma jednak ścisłych reguł. Możesz pić ją w ciągu dnia. Jeśli zostanie ci trochę naparu, najlepiej przechowuj go w lodówce, aby uniknąć rozwoju bakterii. Herbatę można pić na zimno lub podgrzać ponownie, wedle potrzeby. Idealna ilość to jedna do dwóch filiżanek dziennie. Herbatę ze skórki cytryny najlepiej spożyć w ciągu dwudziestu czterech godzin, aby zachować jej świeżość i jakość. Po tym czasie smak i wartości odżywcze mogą się pogorszyć. Ten przepis to prawdziwy dar natury dla naszego zdrowia. Jest pełen korzyści i zaskakująco dostępny. Działa przeciwzapalnie, wspomaga trawienie i wzmacnia układ odpornościowy. Herbata ze skórki cytryny to mądry wybór dla każdego, kto szuka prostego, taniego i pysznego sposobu na wzmocnienie swojego zdrowia. Jeśli dotrwałeś do końca i spodobało ci się to, czego się nauczyłeś, zostaw w komentarzu zdanie: Cytryna to życie.
Jak tylko film się skończy, zajrzę tam, aby odpowiedzieć na twoje pytania i rozwiać wątpliwości. I jeśli to nie kłopot, wyślij ten film znajomym. Jestem pewien, że będą zachwyceni tą wiedzą. Do zobaczenia w następnym filmie. Ściskam mocno.